Wybierz talent.
Cześć, witajcie, z tej strony Opera, a z nami dzisiaj jest Heroes of the Storm,
Gotowi do bitwy, rybeńki?
czyli gra Blizzarda. Ale to już pewnie wiecie, zresztą możecie sobie poczytać na ten temat. Pokażę wam w tej serii,
Dobra, daję wam dziesięć sekund.
um, pokażę wam w tej serii kilka sposobów, jak budować postacie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I zaczniemy sobie dzisiaj od Valli.
Niech rozpocznie się bitwa!
Szybko i cicho.
Pokażę wam, jak moim zdaniem najlepiej zbudować Vallę dla początkujących, kiedy jeszcze nie możemy sobie pozwolić na wymyślne sposoby,
Ruszajmy.
na wymyślne sposoby e, tworzenia postaci i dostosowywania się oczywiście do wszystkich zagrań przeciwnika. Pójdziemy sobie na dół,
Sprytny plan.
Podobno w porcie jest skarb!
żeby nie tracić punktów doświadczenia.
Rusz się i go zgarnij!
Spróbujmy przeszkodzić Illianowi w
Polowanie trwa.
Wyskakuj z dublonów, a może skieruję działa na twoich wrogów!
No nie będziemy w stanie w ogóle się przeciwstawić Illianowi.
Droga prowadzi.
To jest bez wątpienia. Być może w późniejszej grze spróbujemy coś z tym zrobić. <clears throat> Jednak tak. Zaczynamy nasz, budowanie naszej postaci od y, animozji. Animozja zwiększa nam prędkość ataku, im częściej atakujemy.
Wyruszam.
Jak widzicie, mamy dziesięć staków, każdy po półtorej procenta zwiększoną prędkość ataku. Spróbujmy coś udziałać w teamfighcie.
Tak, rozumiem.
Chyba nie zdążymy się już włączyć na razie do rozgrywki.
Jak Wierzę w
Krwawisz. Zaczekaj.
Dobra.
Wybierz talent!
Udało nam się załatwić nową. Na następnym poziomie wybieramy wampiryczny atak. Nasze podstawowe ataki będą nas leczyć.
Powinniśmy zająć to obozowisko.
Ten sposób na budowanie postaci oparty jest właśnie o autoataki, bo jak później zobaczycie, nasze autoataki będą liczyły się także w ulti,
Jak
ponieważ ostrzał traktowany jest, jedno z naszych, jedna z naszych super umiejętności traktowana jest jako yy, mnogość po prostu autoataków.
Sprytny plan.
Musiało zaboleć!
Dobra. Udało nam się to załatwić. Spróbujmy załatwić...
Droga prowadzi tędy.
Nie wiem, może uda nam się załatwić najemników. I wrócimy do obrony. Illidan jest bardzo mobilny i nie mamy bardzo sposobu, jak od niego uciec. Ale jeżeli zaczniemy go brać...
Mam nadzieję, że lubisz szukać skarbów, bratku.
Tak, rozumiem.
No, to wszystko ustalone.
Na następnym poziomie bierzemy bitewny impet.
Wilki
Podstawowe ataki będą skracać czas odnowienia e, wszystkich naszych zdolności, nawet ulti.
Polowanie trwa.
Strzelaj, albo wystrzelę w nich twoim łbem!
Ruszajmy.
Wystarczy! Nie będziemy tyrać za darmo!
Jak widzicie, możemy wyrządzić całkiem spore obrażenia nawet Illidanowi, który jest nietargetowalny przez autoatak, kiedy użyje jednej ze swoich zdolności.
Wyruszam.
Jednak bardzo szybko przywraca sobie zdrowie.
Załatwcie tego bohatera.
Co takiego dobrego jest w tym buildzie? Chodzi o to, że jest to sposób na budowanie postaci bardzo dobry dla każdego, kto nie miał do czynienia z grami MOBA.
ponieważ jest on bardzo, bardzo dostosowujący się, taki, którego możecie użyć praktycznie przeciwko każdemu przeciwnikowi, niezależnie czy ma on stuny, czy tych stunów nie ma, czy u was takich nie ma możliwości i tak dalej. Także jest to build taki na każdą okazję, jeżeli rzeczywiście nie wiecie, jak rozegrać pewną rozgrywkę. Jako ulti bierzemy ostrzał. Ostrzał zadaje obrażenia na obszarze. I oprócz tego, że są to obrażenia, to każda strzała wypuszczona przez nas traktowana jest jako autoatak.
Tak, rozumiem. Wyruszam.
Twój wróg ma dla ciebie niespodziankę. <laughs> Strzelać bez rozkazu!
Ruszajmy.
Nie jesteście gotowi!
Mam mało.
Coś myślę, że mają już dość!
Okej, nie próbujmy się z nimi bić, ponieważ mamy i mało many, i mało życia. To nie jest dobry pomysł.
Droga prowadzi.
Ten już
Brawo, Nowa.
dwa umrzyki z rzędu.
Całość tego systemu oparta jest właśnie o autoataki. Musicie autoatakować przeciwnika, musicie trafiać jednak tymi autoatakami, starać się jakoś um, skupić te ataki na wrogu. A żeby tego dokonać, żeby udały wam się te autoataki, no niestety, ale musicie
Polowanie trwa.
umieć się trochę wypozycjonować.
Dobra nasza, chłopcy!
Potrafić zachować pewną odległość, trzymać się z tyłu walki.
Czas rozruszać to miejsce!
Pozycja w przypadku zabójców jednak jest bardzo ważna, o ile nie najważniejsza.
Wybierz talent!
Okej, nie będziemy czekać, aż Nowa nas załatwi. Na to postarajmy się właśnie zająć obóz najemników.
Mniej!
Jak widzicie, dzięki autoatakom nie dość, że się szybciej leczymy,
Trzymaj ogień! Jeśli chcą więcej, muszą najpierw zapłacić!
ale także zadajemy ogromną ilość obrażeń.
Sprytny plan.
Okej, udało nam się to pchnąć. Zejdźmy sobie do studni po manę. Jako że Valla nie ma żadnego sposobu tak naprawdę na zatrzymanie przeciwnika, nie mamy żadnego stuna, nie mamy żadnych slowów, bierzemy sobie na następnym poziomie strzałę mrozu, kiedy to tylko możliwe. Podstawowe ataki, znaczy ataki z wielostrzału spowalniają przeciwnika aż o czterdzieści procent.
Szybko i cicho.
Jak później zobaczycie, bierzemy to tylko w tym celu. Okej.
Dwa umrzyki z rzędu!
Bierzemy to tylko w tym celu, żeby spowolnić wroga, a później na następnym poziomie, kiedy będziemy mogli wybrać kolejny talent, będziemy mogli, będziemy mogli wybrać talent, który upoważnia nas do egzekutor. Każdemu przeciwnikowi, który będzie miał na sobie slow, będziemy zadawać dodatkowe obrażenia. Cofnijmy się teraz, żeby zregenerować szybko nasze zdrowie i manę i wrócić na linię. Czyli jak widzicie, wszystko skupia się wokół naszych autoataków. Nawet ostrzał traktowany jest jako autoataki, czyli w idealnym, powiedzmy, ułożeniu powinniście wejść w walkę drużynową,
Droga prowadzi.
użyć waszego W i wykończyć ulti.
A, rozumiem.
Ach! Niech to. Jak widzicie, przed Illidanem po prostu nie ma jak uciec, szczególnie że mają abatura, więc mają dwóch takich Illidanów. I ciężko jest go bardzo zabić, ponieważ ma ogromną regenerację życia. A są pewne sposoby budowania Illidiana, który czyni go prawie że tankiem. Jest w stanie tak szybko się leczyć, że nie jesteśmy mu w stanie zadać obrażeń. I tak jak mówiliśmy, na tym poziomie, na szesnastym, bierzemy sobie, że twoje podstawowe egzekutora, twoje podstawowe ataki zadają czterdzieści procent dodatkowych obrażeń wszystkim spowolnionym lub unieruchomionym i ogłuszonym przeciwnikom. Jeżeli macie postacie, które e, stunują przeciwników, w drużynie, to wtedy w walkach drużynowych jesteście w stanie zadać ogromne obrażenia tylko z tego względu, że przeciwnik będzie otrzymywał slow albo stun. Jeżeli macie okazję grać z Jainą Proudmoore albo z jakąś inną postacią, która docelowo i obszarowo zadaje em, obrażenia i spowalnia przeciwników, to wtedy macie ogromną przewagę nad innymi.
Polowanie
Okej, udało nam się. Widzieliście? Illidan dopiero kiedy dostaje ciągłe e, slowy, ciągle, ciągłe stuny, dopiero wtedy jest, dopiero wtedy jesteśmy go w stanie zabić. No oczywiście Nowa. I to jeszcze Rosjanin. E, jak widzicie, nie bójcie się używać ulti w tym buildzie. Przez to, że wasze autoataki zmniejszają czas odnowienia waszych umiejętności, to na jednej, dwóch falach minionów jesteście w stanie naprawdę bardzo, bardzo szybko odzyskać swoje ulti na powrót. Także nie bójcie się użyć go nawet na jednym przeciwniku. Na ostatnim poziomie dobierzemy do tego wszystko Furię Burzy, dzięki czemu e, wasze ataki podstawowe będą przeskakiwały dwukrotnie na pobliskich przeciwników, zadając im połowę tych wszystkich obrażeń, które macie. Przy waszej częstotliwości autoataku, którą wspomogliście na samym po- początku animozją, będziecie zadawać ogromne ilości obrażeń w teamfightach, wcale nie musząc używać wcale nie musząc używać w ogóle skilli. Pamiętajcie jednak o tym, że Valla nie jest, no być może nie jest wojownikiem, jest zabójcą, ma bardzo mało życia, może nie tak mało jak niektóre postacie, jednak nie ma ich dużo i nie jesteście w stanie utrzymywać walki jeden na jeden z przeciwnikiem, chyba że rzeczywiście jesteście pewni tego, że go zabijecie. Wasze skille zadają bardzo dużo obrażeń, wasze Q zadaje obrażenia, jeżeli przeciwnik jest solo, próbuje was atakować. Zadadzą też ogromne obrażenia. Ponieważ Q nie dość, że uderza, to jeszcze rozdwaja się na kilka pocisków i uderza jeszcze raz tego samego przeciwnika, jeżeli jest sam, bo jeżeli będzie go więcej, jeżeli będzie więcej tych przeciwników czy miniony, prawdopodobnie te przyciski się rozbiją o miniony. Także pamiętajcie, musicie skupić się na autoataku.
Bohater składzony!
Szkoda, dopiero zaczynałam się bawić. Wyruszam.
Przerwimy to, ale nie.
Nie jesteście gotowi! Na dnie oceanu.
Nowa jest najbardziej irytującym czempionem, takim jak kiedyś była Evelynn w LoLu. Jednak no cóż, widzicie, nie możecie się gdziekolwiek wpychać, no nie, gdybym grał tankiem, gdybym grał Moradinem, no nie, czy Arthasem, byłbym w stanie przeżyć to ulti nowej. Jednak w tym momencie na takiej postaci, no niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jeżeli nie widzimy, że ona nadchodzi, a nie mamy możliwości jej zobaczenia, no to niestety jesteśmy skazani praktycznie na przegraną. Jeżeli jednak będziecie się dobrze pozycjonować, dobrze stać w teamfightach, e, jesteście w stanie zadać ogromną ilość obrażeń. Pamiętajcie tylko, żeby przeciwnik do was nie doskoczył. Postacie takie jak Illidan e, czy Zeratul jest, no są jednak wyłączające was w ogóle z rozgrywki. Jeżeli raz na was siądą, to nie macie możliwości zrzucić ich praktycznie z siebie, ponieważ odskok w tym buildzie jest tylko jeden. E, Na którymś poziomie możemy sobie, pokażę wam inny build, który skupia się na tym, że będziemy mieli dwa ładunki odskoku, dzięki czemu naprawdę możemy konkurować z takimi postaciami.
Zemsta będzie
Jednak wtedy nasza postać będzie niejako trochę ograniczona, bo będziemy się skupiać na skillach i w zasadzie zamiast grając autoatakami będziemy używać zdolności do tego, by zadawać obrażenia.
Wybierz talent!
No i tak jak mówiłem, bierzemy sobie Furię Burzy.
Wyruszam.
No i znowu to samo, widzicie? Nie jesteśmy po prostu w stanie uciec.
Polowanie trwa.
Na szczęście Tyrael nas osłonił, ale widzicie, nie jesteśmy w stanie uciec w ogóle przed przeciwnikiem. Dlatego starajcie się nie wchodzić do walki, jeżeli nie jesteście pewni praktycznie w stu procentach, że ją wygracie.
Droga prowadzi tędy.
Brońmy tylko tą linię, żebyśmy nie mieli problemów później.
Nie czekasz.
Zdobądźmy tym samym parę punktów doświadczenia.
Mam nadzieję, że Lubisz szukać skarbu.
Nie fajnie.
Jak widzicie, zadajemy spore obrażenia i jesteśmy w stanie bardzo szybko się wyleczyć z otrzymanych obrażeń. Szybko też czyścimy fale w tym akurat sposobie budowania Valli. Jednak musimy skupiać się też na tym, żeby bardzo dobrze się pozycjonować w ataku jednak. Ach!
Przyda mi się więcej załogi.
Troszkę za późno się tutaj akurat zbieramy, ale myślę, że staram się robić co się daje.
Ten już nie wstanie.
No, Abathur kopiuje oczywiście Illidiana. I mamy milion obrażeń i nie mamy ich jak po prostu zgonić z siebie. Gdyby rzeczywiście... Dlaczego oni w ogóle nie siedli na niego we dwóch?
Nie jesteście gotowi!
To był w zasadzie błąd, no ale... Tak gdyby usiedli na niego we dwóch na Tyraela, myślę, że spokojnie udałoby im się go zabić jednak. Jak widać, chyba nie chcą tego zrobić.
Twój wróg już zapłacił! Ognia, gamonie!
Zobaczmy sobie, jakie w ogóle Valla ma skille, skoro już czekamy. Nienasycona strzała. Zadaje obrażenia i po trafieniu rozbija się na dwa dodatkowe pociski, które mogą trafić przeciwników. Wielostrzał zadaje obrażenia w stożku, no i dzięki naszym zdolnościom
Tak, rozumiem.
Trzymaj ogień! Jeśli chcą więcej, muszą najpierw zapłacić!
dodatkowo jeszcze spowalnia przeciwników. E jest odskokiem. No, przesuwamy się kawałek po prostu. No i nasze R jako nasze ulti zadaje obrażenia wszystkim wokół.
Wyruszam.
Spróbujmy zebrać parę monet.
Dobra nasza, chłopcy! Ha, ha, ha! Czas rozruszać to miejsce!
Valla w tym momencie jest jednym chyba z najpotężniejszych zabójców.
Tak, rozumiem.
Potrafi bardzo szybko czyścić zarówno obozy przeciwnika,
Twierdza zniszczona!
jak i zadawać ogrom obrażeń na całkiem solidny dystans. Trzeba to przyznać.
Nie czekajcie na mnie! Ognia, gamonie!
Sprytny plan.
Twierdza zniszczona!
Spróbujmy trochę podepchnąć linię.
Coś myślę, że mają już dość! Ha, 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 ha!
Tędy.
Jako że mamy możliwości szybkiego czyszczenia linii, korzystajmy z nich jak najczęściej.
Droga prowadzi tędy.
Niestety jednak nie mamy sposobu na to, żeby zdobywać obozy. Obozy będą dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o Vallę, ponieważ prawdziwe, tak, takie porządne obrażenia, takie, które naprawdę mogą bardzo szybko pomóc nam w przejęciu obozu, pomóc nam w szybkim przejęciu przede wszystkim obozu,
Ruszajmy.
Ten już nie wstanie!
zaczynają się dopiero po tym, jak weźmiemy sobie,
Szybko.
dobra, i uciekamy. Widzieliście? Byłem w stanie powstrzymać Illidiana tylko w, dlatego, że miał na sobie slowa. Musimy go trafić z W, żeby osiągnąć jakieś porządne, potężne korzyści. Inaczej praktycznie nie jesteśmy w stanie go zabić.
Sobie życzę.
Pomóżmy Zagarze i popchnijmy górę.
Kim byłby pirat bez swoich skarbów? A? Jeszcze zapłacili? To nic! Przejdźmy do tego, co najlepsze!
Zrobimy jak najszybciej tego golema, ponieważ on pomoże nam w pchaniu. Chociaż wydaje mi się, że jeżeli zdobędziemy jeszcze raz dublony,
Polowanie.
Ognia, bałwonie!
wygramy. Pamiętajcie o tym, że ten build przede wszystkim skupia się na autoatakach. Starajcie się trafiać jednak przeciwnika tymi autoatakami, no i waszym W.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
Stożkiem, który
Szybko.
pomoże wam
Wielka!
szybciej zabijać przeciwnika.
Wystarczy! Nie będziemy tyrać za darmo!
Tędy.
I cofnij się. Nie ma sensu, żeby tutaj tak są pchnięci, tak są pchnięci.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
Droga prowadzi tędy.
Nie mamy powodu, żeby ryzykować niepotrzebnie.
Wspominałem o tym, że idealnym sposobem na rozegranie teamfightu jest wejście w teamfight, rzucenie W, musicie ująć jak największą ilość wrogów, a później odpalenie waszego ulti. Zwiększacie swoje obrażenia wszystkim zeslowowanym przeciwnikom, których zeslowowaliście właśnie z W.
Dobra nasza, chłopcy! Ha, ha, ha! Czas rozruszać to miejsce!
I prawdopodobnie już czeka nas wygrana. Tak, G G. G G. Mam nadzieję, że podoba wam się ten sposób budowania Valli.
Jak sobie życzysz.
Wydaje mi się, że on całkiem solidny. Zadaje sporą ilość obrażeń i jest pomocny zarówno w teamfightach, jak i w przeżyciu. Dzięki wielkie, że byliście w tym meczu ze mną. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym poradniku Heroes of the Storm. Był z wami Opera, trzymajcie się, cześć!